Aj, chyba będzie koniec hordy, kochani. Ja pierdziu! No, siemandero mordeczki, moje kochane, z tej strony Borsuk, a to jest kolejny odcinek, już wiecie jaki. Alfa dwadzieścia jeden, horda każdej nocy, co wam będę dużo mówić. Dzień czwarty, miałem już nie nagrywać dzisiaj, bo nagrywam wszystko w jeden dzień, ale mówię... Samo się nie zrobi, nie? Dobra, słuchajcie, to wobec tego ja biorę was na kolejną nudną wyprawę, gdzie będziemy znowu zbierali kamień, tudzież pióra. No bo co mam to robić off camera? To będziecie mi mówić, że sobie biorę skądś, nie? A czy nie wszyscy, ale jest kilka osób, co mi tam powiedziało, a ja jestem taki, że i tak dalej, i tak dalej, nie? Nie lubię, jak mi się mówi, wiecie. Ale to chyba nikt nie lubi, nie? Ty czekaj, bo drewno też tak naprawdę potrzebujemy, więc ja będę ścinać też te drzewa. W sumie to mogłem sobie zacząć od tego, żeby zrobić karabin. Ty, wiecie, co sobie pomyślałem? Zrobimy sobie karabin. Zrobimy sobie karabin, pójdziemy sobie na świnki. No bo znaleźliśmy trzydzieści jeden takich, wiecie, tych dłuższych naboi. siedem sześć dwa. Więc w sumie można byłoby to jakoś wykorzystać, nie? Swoją drogą mam nadzieję, że będziemy więcej znajdować dobrych y, rzeczy tego typu, więc zobaczymy, miejmy nadzieję. Myślę, że tak, myślę, że może być tak, że w tej serii będę miał e, niesamowicie duże ilości znajdował, wiecie, dobrych rzeczy typu amunicja i tak dalej, bo mam to wszystko podkręcone. No ale tak jak mówiłem już wcześniej, też jest podkręcony games, e, nie GameStage, tylko no cała utrudnienie tego wszystkiego na tyle, że wydaje mi się, że jest to, jest to adekwatne do... O nie. O, świetnie, no dzięki, <laughs> dzięki gra. Teraz na pewno świetnie wszystko będę widzieć, nie? Dzięki. Kolejny duży kamyczek. Ósma rano, no dobrze, słuchajcie, chwilę pokopiemy, tak żebym mógł jeszcze troszkę zrobić sobie materiałów, nie? Cyk, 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 dobra, więc tak, zróbmy w ten sposób, że napraw mi to, napraw mi to, napraw mi to, napraw mi to i weź mi, chłopie, wyrób, wyrób mi to. Ile ja mam drewna? tysiąc siedemset, będzie trzeba więcej, no ale spokojnie. Powolutku. Tak, później, słuchajcie, już będziemy mieli inną rutynę. W tej chwili rutyna jest taka, że rano zbieramy jakieś tam, wiecie, materiały na ewentualne nasze... Ja mam strzał dwadzieścia, o nie. Tak, będzie trzeba więcej tych strzał, słuchajcie, porobić. To jest na sto procent. I może być tak, że po prostu, słuchajcie, będziemy mogli sobie pozwolić już na hordę dzisiaj w bazie. Nie wiem, czy się uda. Może będzie tak, że będziemy tak blisko, a jeszcze się nie uda, ale postaram się już tak zrobić, żeby się udało, wiecie? Postaram się tak zrobić. Dobrze powiedziane, nie? Godzina dziewiąta czterdzieści. Musimy uważać na czas też. Gorzej stoimy ze strzałami. Tak widzę z odcinka na odcinek, że coraz mniej tych strzał jakby nam wypluwa gra, nie? Jakoś tak nie mam zbytniego farta, jeśli chodzi o gniazda. No. Jajek to już mam tyle, że jak zacznę, słuchajcie, jak już będziemy mieli recepturę odblokowaną na gotowanie bekonu, to będzie koniec, nie? Naprawdę. Słuchajcie, e, wydaje mi się, że nie mamy za bardzo już czasu. Biegnę do bazy. Biegnę do bazy i robimy, ponieważ czas nagli, a baza się sama nie wybuduje, nie? Na hordę. Jak już byśmy zrobili tą bazę na hordę, to już będę taki szczęśliwy, a już będziemy mogli się zająć po prostu, wiecie, chodzeniem na jakieś zadania, pff, nie wiem, cokolwiek, nie? Wiadomo, że dalej będę potrzebować tam materiały, to tamto, nie? Ale już naprawdę będę mógł troszeczkę odsapnąć, nie? Pierwsze, co chyba zrobię, to w- zrobię sobie ten karabin, wiecie? Ponieważ nawet jakbym gdzieś kurę spotkał, wiadomo, że łatwiej kurę jest ustrzelić jakimś tam nabojem niż, niż z łuku. To może się udać, słuchajcie, to może się naprawdę udać. Tylko wiecie, co jeszcze myślę? Myślę nad jedną rzeczą. Mianowicie, jeżeli ja bym chciał tak zrobić rzeczywiście, że ja będę miał... Um, że ja będę miał, zaraz wam powiem co... Że ja będę miał tutaj um, schowane coś. Ja nie wiem, czy to nie jest za, za małe wszystko, wiecie? Bo tu nawet dachu nie zrobię, nie? Tu nawet dachu nie zrobię. Nawet nie dam rady nawet tutaj ogarnąć, więc mi się wydaje, że to wszystko, tylko że ja już tutaj wybudowałem ten hacz, nie? Że to wszystko powinno być jeszcze jedno piętro wyżej, nie? Takie odnoszę wrażenie, więc tak zrobimy. Z reguły moje przeczucia są, wiecie, wróć mi do tych bloków. Raz, dwa, jeszcze o jedno wyżej zrobimy. Nie wiem, no z reguły zawsze robię na pięć. Chodź tu, gościu. Tak, już jest troszkę lepiej. Nie wiem, gdzie te strzały poszły. Niedobrze. Ta baza będzie dość wysoka i <laughs> nie wiem, czy to jest dobrze, no ale będziemy myśleć, zobaczymy. Tak, bo teraz rzeczywiście będę mógł mieć tutaj jakąś ukrytą skrytkę, nie? To jest rzut! Okej. Będziemy musieli potem zrzut spróbować może się bujnąć. Tylko on jest trochę daleko i on jest w środku miasta. Spokojnie, przyjdzie na to pora. No nie, no on jest daleko i on może być wszędzie, ten rzut, nie? On może być na budynku, on może być, e, znając moje szczęście, on może być na budynku. Nie mam za bardzo czym biegać, czym chodzić, więc nie. Myślę, że zróbmy w ten sposób, że dokończmy tą bazę, nie? Okej, kochani, mamy to i można już chyba zacząć budować bazę. Pff, Przede wszystkim potrzebujemy ścieżkę. Ścieżkę. Ścieżkę będziemy mieli, powiem wam na ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ona musi być troszkę, ona może być troszkę dłuższa, co nie? Nie widzę przeciwwskazań, żeby ona była troszkę dłuższa. I stąd już będą się zaczynały schody. Załóżmy. I one będą stąd musiały dobie-, do-, dobiegać. Jakoś tak, nie? No więc robimy. I teraz tak, narób mi, człowieku, rama. Mm, zrób mi z pięć trzysta. E, I teraz tak. Jaki my tu blok wybierzemy? Ja bym wziął jakiś delikatny. Jakiś... Nie, nie, nigdy nie robiłem żadnych takich bloków, więc nie wiem. Nie wiem, czy nie użyję po prostu zwykłego bloku, wiecie? Wiem, że Pietras tam robił jakieś takie, jakieś dziwota, że o, jakiś taki słupek. Czy to tak można? Zaawansowane? Nie, bo to jest wyśrodkowane, to ja tego nie chcę. Dobra, nie będę, wiecie co, na potrzeby tego, bo się spieszę, nie będę kombinować. Ale co zrobimy? Ten pierwszy blok może niech będzie z płyty? Ja naprawdę nie wiem tego, powiem wam szczerze. Ciężko jest mi powiedzieć. No bo to wtedy nie pasuje, żeby to był taki blok, nie? Nie wygląda to zbyt fajnie. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, po prostu mi się to nie podoba, więc nie będę robił czegoś, co mi się nie podoba, nie? Rozpierdzielimy ten blok i stąd już zaczniemy budować, nie? Sorry, wybaczcie. Nawet nie wiem, czy się wyrobimy znowuż, nie? Sorry, jeżeli dużo nie mówię, ale po prostu się też skupić muszę na tym wszystkim, żeby to zrobić. Dobra, zobaczmy. Zombie wbiegają, biegną. Okej, ma to sens. Jeżeli my to byśmy postawili w ten sposób, to byłoby chyba najbardziej optymalnie. Tu albo nawet tu. Jeżeli bym to postawił tu, poczekajcie, dajcie mi chwilę, mój kamień tutaj, e, hatch i drabina. Dobra, tam jest kurka, ale nie mogę się nią na razie przejmować. I teraz tak, daj mi hatch tutaj.
To tu mogę jeszcze jeden hatch. Hatch. Potrójne zabezpieczenie. Ok. I tu mamy... Nie wiem, czy to w ogóle tak wyjdzie, nie? Tylko teraz pytanie, czy my chcemy to w ten sposób? Mi to wydaje się, że my to chcemy w, inna, w inny sposób. Zaawansowany. Tak. Chyba. Nie wiem, czy to będzie dobre, ale słuchajcie, próbować trzeba. Teraz tak. Jeżeli to będzie w tą stronę, to już nic tu nie postawimy, więc to damy w tą stronę, tak myślę. Tak sobie to wyobrażałem, wiecie, tą całą bazę. W ten sposób jakoś. Hmm. Coś takiego? Kurde, szesnasta. Szybciej, borsuk. No, oczywiście tutaj będzie zabudowane ścianami. Tu by było jakieś takie wejście na zasadzie, okej. Tu można byłoby na, na zasadzie nawet zrobić, pokusić się na, na zasadzie ala okno jakby. Tylko takie troszkę węższe. Coś w tym stylu. Drzwi. Dobra, czekajcie, bo nie wiem, czy to w ogóle nam wyjdzie. Nie wiem, czy to ma sens. Musi mieć sens. Nie, borsuk, ty kurde świrze. Dobra, idę. Dobra. Ile tego nam zostało? Dobra. Okej. Teraz pytanie, na ile ta horda będzie, wiecie, hardkorowa, że tego drewna nam może naprawdę, wiecie, grubo zabraknąć, nie? To jest największe pytanie ze wszystkich. I jeszcze jedno pytanie, czy one tu będą w stanie wskoczyć? Nie, no raczej nie, bez przesady już. Nie róbmy ambarasu.
Kochani, nie chcę wam mówić, ale chyba nam się udało. Jedyne, co jeszcze mi się nie podoba, to sprawa z drzwiami. Pochodnia. Wydaje mi się, że nie ma opcji, żeby one tutaj jakoś się do nas wkradły. Wiecie? Patrzcie, no mamy naprawdę spoko zabezpieczenie. Nawet tak można trzymać na hordę. Ty, żelazo mam i nie wziąłem żelaza, kurde. Poczekaj, może się zdążę cofnąć. Wiesz dlaczego? Posiadając żelazo chyba mogę zrobić metalowe hacze. Nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy. Um, na pewno dokończ mi bazę, gościu. Ja pierdziu. Trzy minuty do hordy. Ja pierdziu. To jest jakaś w ogóle wariacja. Horda. Daj! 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 Nie wiem, co się dzieje. Wdarły się do bazy. Drabina, drabina. Spadłem. Drabina.
Gdzie ta drabina? Ty, ile ich tu jest? Aj, chyba będzie koniec hordy, kochani. Wybaczcie. Ja pierdziu. Daj! Ja pierdziu! Ej, dobra, słuchajcie, baza jeszcze nie była do końca. Jeden blok zabrakło. Ej, wybaczcie mi to, dajcie mi zrobić to jeszcze <laughs> raz po prostu, bo odrodzenie na łóżku? No chyba tak, zombie już nie będzie. Ale było ich strasznie dużo, nie wiem, dzień czwarty, widzieliście co to było. Nie wiem, co tu się wydarzyło w ogóle, powiem wam szczerze. Wszystko byłoby... Ej, co jest? Wszystko byłoby jak najbardziej w najlepszym porządku. O, karna kosa, nie? Powiem wam, w czym był problem. One bokiem potrafią przeskakiwać? One bokiem, człowieku, potrafią przeskakiwać w ogóle, ty. Ja nie wiem, co tu się wydarzyło, że one bokiem zaczęły do mnie przeskakiwać. Ale wobec tego tu musi być jeszcze jeden blok, który będzie to chronił. W ogóle, o co w ogóle? Jak to jest możliwe, że one tutaj przeskakiwały? Strasznie tego nie rozumiem, powiem wam szczerze, i strasznie mnie to niepokoi. Chciałem celowo zrobić na, wiecie, na tą hordę, w ogóle na, na tą serię całą. Chciałem zrobić zupełnie inną bazę i nie chciałem robić, wiecie, bazy typu, a robimy zawsze korytarz, nie? Ale widzę, że ta alfa, słuchajcie, jest tak dziwnie jakoś skonstruowana, iż chyba się po prostu, nie wiem, nie da inaczej zrobić. Ja, wiecie, naprawię tą bazę, zrobię ją jeszcze raz. Zrobimy, żeby to wszystko tutaj działało, ale kochani, powiem szczerze, jest to dla mnie aż dziwne, nie? Nie wiem, piszcie w komentarzach. Jestem bardzo, bardzo, bardzo zdziwiony i wręcz powiedziałbym zniesmaczony, co tu się w ogóle wydarzyło. Bo to naprawdę nie jest możliwe. Ja rozumiem, że one wchodzą na siebie i się przeciskają, ale... Sorry very, ale to nie jest możliwe, żeby tak się wydarzyło. No nic, kolejne hordy musimy jakoś to inaczej zrobić. No teoretycznie powinienem, można powiedzieć, zakończyć serię, <laughs> ale za długo wszyscy na to żeśmy czekali, więc yy, zostawiam tą serię na razie. Jestem bardzo zaniepokojony i mało z tego, nie jestem zaniepokojony, jestem, jestem wkurzony, nie? Po prostu, że wiesz, niby tych zombie trochę zabiłem, tak dalej, tak dalej, ale one widzę powracały i było ich bardzo dużo. Mm, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no bo wiecie, dnia, dzień siedem Jeszcze nie było, nie? Dzień siedem powinno być najgorzej. Tu nawet dużo nie napsuły, wiecie? Aż tak. Ale muszę znaleźć rozwiązanie wobec tego, co zrobić, żeby one... Jak to jest możliwe? Weź... Aha, one tak robiły. No to ja tak mogę, to one też tak potrafią. Okej, rozumiem. Czyli zombie w tej chwili, słuchajcie, skaczą prosto, bokiem, prosto i tak. Zombie tak potrafią skakać, nie? Więc tu musimy po prostu to zareglować. A nie wiem, jak to zrobimy. Nie wiem, czy nie będę musiał przemyśleć e, tej bazy. Kurde! Ale żem spierdzielił. Czekaj. Weź to tak daj. Taką klatkę tu dosłownie zrobić, nie? No już na, na dole się nie da. Um, nie wiem w ogóle, jak do tego się zabrać, wiecie? Nie wiem, zejdę na dół i zobaczmy. I tak już zombie nie przyjdą, i tak już zombie nie przyjdą. Ile ja mam kratek? Gdzie są w ogóle moje wszystkie kratki? Ram, rama, blok rama. Weź mi tego zrób ze sto. Może nie ze sto, może zrób z sześćdziesiąt. Dobra. No i wszystko mi rozpieprzyło znowu w tym i nic nie wiem, jak, co mam pokładane, no ale dobra, okej. No nic, musimy... Słuchajcie, no... Ja jestem w ciężkim szoku, bo nawet powiem wam szczerze, że nie pomyślałbym, okej, że one w ten sposób będą potrafiły skakać. Ty. Wiesz, co chodzi? Tu jakoś trzeba zareglować, nie? I teraz jedyną opcją zareglowania tego jest to zrobienie, zaraz wam powiem, coś takiego. Każdy blok będzie musiał jakby w inną stronę być, o. I wtedy ja bym to jeszcze dał na samą górę, wiecie? Nie wiem, czy one się potem wspinały, czy co one zrobiły. Ja tu jeszcze tak zrobię w razie czego. Mhm. I musimy to samo podobnie zrobić z drugiej strony. I to jest chyba jedyne co, co spowodowało, że one aż tak... No i druga jest to, że ja nie miałem staminy w ogóle, nie? Żeby z nimi walczyć. To jest pierwsza rzecz. Mam nadzieję, że to widzieliście, że było mi ciężko. Co dwa uderzenia i nie miałem jak walczyć z nimi. Ja bym to nawet tak dał, wiecie? Nie tak, tylko tak. Żeby te śmierdzące zombie nie miały możliwości... Bo wiecie, teoretycznie to jest drabina, nie? Żeby one się... Żeby się nie okazało, że one się potem wspinają. Wtedy to już w ogóle bym się chyba załamał. E? Co jest, kurde?
Chwila. A tak, dobrze. Okej. No i w tym momencie już nie ma możliwości, żeby one, wiecie, wbijały na górę. No już nie ma fizycznie po prostu takiej możliwości. Czy tu coś dotknęły? Nic. Zero. Ja pierdzielę. No po prostu, słuchajcie, jestem w ciężkim, ciężkim szoku. Nic tu nie zostało. Jedyne... Patrzcie, nawet... Nawet tych haczy nie zdążyłem zrobić nawet. Nic, ja poczekam na poranek, bo ciężko się buduje, wiecie, w takich warunkach. Tak, a tu... To pozabieraj mi wszystko. Ja tu po prostu muszę zrobić, kochani, na spokojnie. Okej. Um, I tak naprawdę to jest źle, że to jest w, te, w tą stronę. Zrób mi tutaj drabinę. Ale jak mnie załatwiły w ogóle, ej. Bez wazeliny. No przysięgam. A, i teraz tak, góra będzie musiała niestety pozostać zwykłym blokiem chyba, dlatego że nawet jeżeli trafią nam się ptaszyska, to ja planuję na górze zrobić jeszcze, wiecie, tam swoją... O cholera. Kuźnię i tak dalej, nie? Jakieś takie różne inne rzeczy. I teraz tak, tu by się przydało, zaraz wam pokażę co. Płyta. Tylko nie wiem, czy płyta pozwala na jedną rzecz. Zaraz wam pokażę, powiem na co. Ponieważ płyta będzie miała ten sam i tak dalej, i tak dalej, nie? Eee, hatch. Powinno być... Powinno być ok. To jest wszystko to, że słuchajcie, mm, wiecie, wybrałem sobie taką trudność, a nie inną. Eee, teraz tak, dobrze. Tak, jest elegancko. I teraz jeżeli my wejdziemy tu, zapal na chwilę, zrób tu trochę jasności. Tak, to mamy przynajmniej ten sufit troszkę wyższy, wiecie? I póki co na razie mamy tutaj gotowanie, ale oczywiście zmienimy to. Będzie trochę inaczej. No nic, wykorzystam ten czas po prostu na dokończenie jakby bazy, nie? No bo nie miałem możliwości, żeby to zrobić wcześniej. Ej. No i teraz jesteśmy bezpieczni. Tak myślę. No naprawdę, jeżeli one by przez to przeszły, to ja im daję nobla, nie? Teraz już mają, słuchajcie, mamy... Teraz już nie ma jakby możliwości. Teraz musimy się tylko upewnić, że one nie wejdą na górę, co nie? A, i, i, i to tym się trzeba będzie zająć, bo ja widzę, że oni strasznie w tym, w Alfie dwadzieścia jeden strasznie tak porobili te update'y, że zombie nagle są, słuchajcie, w ogóle jakieś, kurde, ultra mądre w ogóle, nie?
Nie wiem, skąd oni to wzięli. Nigdy tak nie było. Nie do wiary, niesłychane to jest po prostu. Jestem w ogóle w ciężkim, ciężkim szoku. Dobra, idziemy teraz znowu tutaj, robimy kolejną drabinę. I jeszcze mi wzięli yy, ten. Zużyłem całą amunicję, nie? Którą miałem na ewentualne jakieś podbramkowe sytuacje. No, świetnie. <laughs> Tak. Um, będę musiał się upewnić, żeby coś tu zrobić. Chyba wiem, chyba wiem, jak to zaatakować, wiecie? Ale będzie to oznaczało, że będziemy musieli zdobyć znowu większą ilość materiałów. To jest, słuchajcie, nie do wiary. Zombie nas, człowieku, już nie powiem co. Tu rzeczywiście może im coś takiego postawić, no bo ja nie wiem, co tu jeszcze można zrobić. Nie wiem, co tu można zrobić dla nich. Żeby one nie chciały wbijać tutaj do nas do góry, nie? To chyba wszystko. Dobra, idziemy na dół. Swoją drogą tutaj te wszystkie ściany dookoła jednak trzeba będzie chyba zrobić do... <sighs> Możliwie naj... najlepiej jak się, najmocniej jak się da. Mm, no, no, no rozwalały, nie? No rozwalały, no, naprawdę narozwalały. Nie wiem, na razie rzeczywiście może zostawię tak jak jest. W tym sensie, że <clears throat> zostawię ten dach na razie taki jak jest, bo się pewnie pojawią ptaki. Ja z kolei nie mam jeszcze na tyle materiałów, żeby całkowicie budowę dokończyć, nie? Czyli żeby, wiecie, zrobić, żeby zrobić, kochani... Poczekaj, weź mi to zamknij. Tak, weź mi to tutaj wszystko zrób. Żeby zamknąć tą cał- całkowitą budowę, to ja bym potrzebował więcej materiałów, a ja tych materiałów nie mam, słuchajcie, więc ja stwierdzam, że na razie tak zostawimy. Jedynie co, to jeszcze się będę musiał zająć jedną rzeczą, a mianowicie... Tak. A mianowicie jeszcze jakoś coś zrobienie na dachu, co by pozwoliło ewentualnie, jakby one, wiecie, weszły na dach, bo jak one wejdą na dach, to to jest koniec, nie? Bo jak one wejdą na dach, to one zaczynają kopać bardzo szybko, nie? Więc dla nich ten kamień e, to będzie moment, nie? One się przekopią. Swoją drogą te zombie są trochę oszukane moim zdaniem, bo jak jest zombie, człowieku mają taką siłę, nie? Że się przekopują przez, wiesz, przez, przez takie rzeczy, nie? E, dobra, słuchajcie, musimy zapolować i no i tyle, no i będzie trzeba kończyć ten, kończyć ten odcinek.
Dobra, zapolowałem. Bo przecież jedzenie też trzeba zbierać. I nie tylko myśleć o bazie. W następnym odcinku, słuchajcie, będę nagrywał pewnie już parę dni później, więc pewnie trochę ochłonę. Zrobimy takie, taki manewr, że pójdziemy sobie, słuchajcie, weźmiemy jakieś zadanko może. Będziemy musieli oczywiście uważać, bo już żeśmy, już mamy troszkę, wiecie, wbitych punktów i gra już też inaczej nas będzie traktować. Trzeba będzie naprawdę uważać, żeby nie zginąć już na żadnej lokacji. W ogóle po prostu nie zginąć, nie? A więc no zobaczymy, jak to pójdzie, zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, kurde, jestem strasznie zły na siebie, że tak wyszło. Nie miałem po prostu gdzie uciec, nie? No, naprawdę nie miałem gdzie uciec. Dobra, słuchajcie, jest już prawie szósta tutaj w grze. Ja sobie kończę. Zobaczymy, co będzie dalej z tą serią. Hardkorowo, nie? Zostawcie jakiś komentarz, może mnie pokrzepi. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji z dzwonkiem i tak dalej, i tak dalej. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach na tej serii. Zobaczymy, jak to nam dalej pójdzie. No mówię, ta pierwsza horda taka w naszej bazie jakby no nie poszła, dlatego że zombie skaczą na boki. Ale myślę, że teraz już będzie lepiej. Powinno być git. Dobra, kochani, dzięki, yo.